Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora przyjrzeć się kilku magazynom LEGO od Blue Ocean, bo przyszła do mnie całkiem pokaźnych rozmiarów paczka. Na początek Disney Księżniczka i jako dodatek dostajemy foil pack z bryczkiem i panią Imbryk. No i jeśli chodzi o zawartość i cenę, żebyśmy też o niej nie zapomnieli, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast co w środku, warto oczywiście sobie zajrzeć. Mamy już na sam początek jakieś łamigłówki, jest oczywiście komiks, bo nie mogło go zabraknąć, <laughs> jest kolorowanka, żeby pomalować konia. No naprawdę super sprawa. Tutaj mamy jakąś kolejną łamigłówkę, jest oczywiście dwustronny plakat, jeszcze więcej kolorowanek, jakoś tak dużo kolorowania w tym numerze. Tutaj mamy też instrukcję składania dodatku, który oczywiście za chwilkę będziemy oglądać. Są też prace czytelniczek, które coś tam pewnie powygrywały, jakieś zestawy klocków. O, połącz kropki, to zawsze w dzieciństwie była moja taka ulubiona łamigłówka. No i w kolejnym numerze świetny dodatek, bo dostaniemy Vaianę z bębenkiem, natomiast myślę, że sama mini laleczka Vaiany to jest świetna sprawa, tylko pytanie, czy wy tutaj widzicie, kiedy to się ukaże? Okej, jest informacja, że już wkrótce, więc jeszcze nie mamy po prostu informacji o dacie premiery. Bryczek i pani Imbryk zbudowani to jest taki niewielki wózeczek, który możemy sobie oczywiście ciągnąć za te uchwyty. No i tutaj jest taka funkcja zabawowa, że możemy sobie to obracać. Mamy elementy, które choćby dobrze znamy z wieży zegarowej na Hogwarcie i warto zwrócić uwagę na to, jak wyglądają ci bohaterowie, bo mamy tutaj filiżankę z nadrukiem Bryczka, no i pani Imbryk też tutaj to jest taki standardowy imbryczek na herbatę, który oczywiście dostał też nadruk oczu. Całkiem spoko, kolorowe, sympatyczne. Myślę, że same elementy też mogą być przydatne, więc dodatek jak najbardziej na plus. Z kolei w magazynie lego Friends za trzynaście złotych bez grosza dostajemy naprawdę świetny dodatek, bo mamy tutaj króliczka, kapelusz, książkę i naprawdę sporo fajnych drobnostek, które mogą być przydatne. A co w środku? Reklama Cartoon Network, oczywiście spis treści. Zaczynamy od razu komiksem, który pewnie będzie stanowił dużą część tego magazynu. Tutaj mamy reklamę lego Disney Księżniczka, mamy też tutaj oczywiście instrukcję składania dodatku do tego numeru. Za chwilę pewnie pojawi się też dwustronny plakat, bo oczywiście musi w środku się znaleźć. Reklama magazynu Mia i Mia, albo Mia and Me, jak to woli. E, dobra, mamy dalszą część komiksu, e, jest też kupon konkursowy, coś tam do wygrania, jakaś ankieta i te sprawy, rozwiązania zagadek. Tutaj też mamy oczywiście pracę czytelniczek, e, i reklamę magazynu City, a w kolejnym numerze lego Friends, który pojawi się dziesiątego listopada, dostaniemy słodziutkiego żółwia. Szczerze mówiąc, mało interesujący dodatek, ten żółw chyba już, nie wiem czy dokładnie w takiej formie, ale na pewno się pojawiał i jest też wydanie specjalne lego Friends z delfinkiem, bo ono nadal jest dostępne.
Słodki królik w magicznym kapeluszu Andrei przed wami. Jeśli chodzi o fragment takiej sceny do magicznych sztuczek, okej, to jest raczej coś, co można rozebrać na elementy, ale króliczek wygląda całkiem uroczo, myślę, że kapelusz również się przyda. Dodatkowo mamy różdżkę taką w klimacie oldschoolowego Lego Castle, więc to też będzie na pewno przydatne. No i kolejna książka do kolekcji też spoko, szkoda tylko, że ten tile jeden na dwa nie dostał żadnego nadruku, bo ona będzie tylko dobrze wyglądać od zewnątrz. Niestety, jak oczywiście zajrzymy do środka, będzie nieco pustawo, ale ogólnie rzecz biorąc na plus. Magazyn lego City kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dostajemy dwa dodatki. Po pierwsze niewielki zestaw z składem i strażakiem, no i oczywiście też jeden boosterek kart LEGO Ninjago, więc dwa prezenty całkiem spoko i myślę, że też jeśli chodzi o wielkość dodatku, jest całkiem pokaźnych rozmiarów. Składamy go w dwunastu krokach. Mamy rzecz jasna komiks, e, reklama kart Ninjago, które tak jak mówiłem wcześniej są dodane też do tego numeru, trochę łamigłówek, które oczywiście przeplatają komiks, dwustronny plakat, no i tak sobie idziemy dalej, nowy numer Star Warsów, który też dzisiaj Wam pokażę. E, jest jakaś krótka historyjka o bohaterze, który jest dodatkiem do tego magazynu. E, troszeczkę jeszcze łamigłówek i tutaj mamy też pracę czytelników i czytelniczek, trochę jakichś takich zajawek sportowych się pojawia. W kolejnym numerze pojawi się detektyw na motocyklu, on zadebiutuje dziewiątego października, a tutaj jeszcze reklama aktualnego numeru LEGO Jurassic World oraz LEGO Avengers. Quad prezentuje się bardzo dobrze, ja lubię takie dodatki, które rzeczywiście są pokaźnych rozmiarów i jeśli chodzi o pojazd, myślę, że na spokojnie można go używać w mieście LEGO. Nie do końca przekonuje mnie tylko kolor tych błotników, ale ogólnie rzecz biorąc jest ok. Mamy też gaśnicę. Troszeczkę nasz strażak ma taką neutralną minkę. E, mogłaby być taka nieco bardziej współczesna, bo tutaj te nadruki są dość ubogie, ale myślę, że bardzo fajnie nadrabia nadrukami na torsiku i nóżkach. Mamy tutaj całą masę wyposażenia, bardzo ładne elementy odblaskowe i rzeczywiście to jest w pełni wyposażony do akcji strażak. lego Hidden Side kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i dwa dodatki, podobnie jak w lego City. Mamy oczywiście tutaj minifigurkę górnika oraz y, pojawia się też boosterek z kartami LEGO Ninjago. A co w magazynie? No dobra, zaczynamy od reklamy LEGO Ninjago i spisu treści, następnie krótkie informacje o nawiedzonym górniku, jest oczywiście komiks, reklama Avengersów i dalej kontynuujemy komiks, przeplapa, przeplapapa, przeplatany oczywiście łamigłówkami, których jest tutaj całkiem sporo i takie, powiedziałbym, mocno nawiedzone plakaty, reklama tego, co na Cartoon Network, troszeczkę też pojawia się jakichś takich elementów nawiązujących do zestawu górniczego z metrem w Newbury. Mamy też tutaj jakąś grę planszową, powoli tracę głos od tych emocji. Prace czytelników bardzo, powiedziałbym, mocno odjechane i przerażające, szczególnie chyba ta praca, więc Marcin z Torunia ewidentnie potrafi przerażać. Mamy też konkurs i w kolejnym numerze, który zadebiutuje dziesiątego listopada, pojawia się nawiedzony mechanik. Dodatkowo na wyposażeniu dostajemy boomboxa, reklama lego City i jeszcze reklama magazynu o Pokemonach.
Górnik z Newbury wygląda naprawdę sympatycznie. Ma oczywiście dwie główki, bo druga z nich jest nawiedzona, natomiast to jest główka, która bardzo często w zestawach z Hidden Side się pojawia. Z tyłu mamy też taki nadruk ektoplazmy, no i oczywiście taką transparentną główkę. Co do górnika w wersji cywilnej, ma oczywiście na głowie kask, całkiem sporo detali, jeśli chodzi o nadruki na nóżkach, widać, że one też są utytłane tą ciężką pracą. Mamy dynamit, mamy też kilof i dodatkowo przez ramię przerzuconą torbę. Całkiem sympatyczna minifigurka, to jest bardzo fajne odstępstwo od tych stałych, dobrze nam znanych głównych bohaterów serii Hidden Side. Ostatnim magazynem w dzisiejszym odcinku jest magazyn LEGO Star Wars. Mamy trzy dodatki w cenie piętnastu złotych bez grosza. Ruch oporu tutaj tym razem zaprezentowany za pomocą X-Winga. Mamy też jedną kartę limitowaną ze Szturmowcem i Hanem Solo oraz jedną saszetkę naklejek LEGO Star Wars. To wędruje na bok, zaglądamy oczywiście do środka. Wszędzie reklama tych Avengersów, już troszeczkę chyba przesada, bo za chwilę kolejny numer. Mamy też komiks, którego głównym bohaterem będzie Yoda. O, Gwiazda Śmierci, całkiem fajnie zaprezentowana akcja, która tam się dzieje i ten komiks jest naprawdę bardzo duży, długi e, i stanowi dużą część magazynu. E, mamy tutaj Y-Winga, jeden z moich ulubionych, o ile nie najbardziej ulubiony statek ze Star Warsów, jeśli chodzi oczywiście o wersje legowe. E, tutaj mamy parę informacji, łamigłówek, jest też instrukcja składania w kilkunastu krokach X-Winga, który oczywiście został dołączony. No i jeszcze drugi komiks, już nieco krótszy, jest też oczywiście konkurs i zapowiedź kolejnego numeru, który pojawi się szóstego października i dostaniemy myśliwiec TIE Wiecznych Sithów. Szczerze mówiąc, jeśli chodzi o konstrukcję, jakoś tak nie porywa, ale jeśli chodzi o rozłożenie tego na elementy, jest spoko. No i jeszcze reklama naklejek Star Wars i magazynu Pokémon. Jak pewnie wiecie, ja nie jestem jakimś wielkim fanem tych miniaturowych statków z magazynu LEGO Star Wars. Zawsze to są dla mnie fajni dostawcy części, natomiast one jako konstrukcje, one w sensie te statki rzecz jasna, nie wywołują u mnie żadnego efektu zaskoczenia, czy też po prostu tego słynnego już u mnie efektu wow. Jest ok, jest schludny, ale ja oczywiście rozłożę go na części, bo też tutaj mamy całkiem sporo przydatnych pomarańczowych klocków i rzeczywiście będzie można z niego skonstruować coś innego. Przegląd magazynów za nami, wy oczywiście dawajcie znać, który magazyn czy też który dodatek najbardziej przypadł wam do gustu. Ja jestem szalenie tego ciekawy, wybór może być trudny, tym bardziej, że aż pięć magazynów przewinęło się w dzisiejszym odcinku, ale liczę na was i czekam na informacje z waszej strony.